Siemaneczko, z tej strony Pokemon. Dzisiaj pokazuję wam ekspienie na ruinach Tass Zhil. To zaczynamy. Na krótkim wstępie chciałbym pozdrowić Moawio. Drugą osobą, którą chciałbym pozdrowić, jest Nigorn. Trzecią osobą jest Neroxy. Bardzo was serdecznie pozdrawiam i piszcie pod komentarzami, a ktoś mnie nie wyrzucił, z czego byście chcieli, żebym nagrywał. I muzyczkę dam. Dobra, teraz dobrze jest. Tak, ekspimy sobie tutaj na tych. Exp polecam, tak, no nie ma teraz gdzie na Ingoti, jest za słabe jak dla mnie. Se tu przychodzę nieraz tak poekspić. Widzicie, 11% biłem, no to szybko exp leci. Dobra, zaatakujemy tą czwórkę, zobaczymy, czy nie padniemy. Papier wojów. Elus, powinniśmy wygrać. Moawio jeszcze dzisiaj ze mną nagra filmik. Luz auto. Nagra ze mną dzisiaj filmik. I wrzucę to jeszcze dzisiaj, nawet i nie wiem, za... O, tu mag jest, to się go boję. I bardzo ich serdecznie pozdrawiam. Mówcie, teraz napiszcie pod komentarzem, pod tym filmikiem, z czego byście chcieli, żebym nagrywał, bo ja chcę wiedzieć, z czego mam nagrywać, a nie wiem, z czego mam nagrywać. Na razie tylko Margonem. Nagrywam z Margonem, bo nie ma z czego. No i tak expimy. No exp nie jest taki za dobry, tylko że nikt tu prawie na nim nie expi. Gram na świecie Pandora i... Dobra, ja przynudzam trochę, to Speed Exp robię.
Więc ja się z wami żegnam i narazie, cześć.